Lubiński ZOZ jeszcze w czerwcu zostanie ostatecznie zlikwidowany.
Nie prowadzi działalności przynoszącej dochody.
Fałszywi wolontariusze pojawili się w Lubinie.
Dwoje dorosłych ludzi, para, <laughs> zapukała do mojej babci.
10 czerwca, poniedziałek, Majka Groman, witam Państwa i zapraszam na informacje. Decyzją powiatowych radnych lubiński ZOZ przestaje istnieć. Proces likwidacji, który miał trwać do grudnia przyszłego roku, będzie mógł się zakończyć już teraz dzięki nowej ustawie o działalności leczniczej. Pozwala ona na przekazanie wszystkich zobowiązań właścicielowi, czyli w tym przypadku powiatowi lubińskiemu. W połowie 2011 roku, kiedy rozpoczął się proces likwidacji lubińskiego ZOZ-u, działalność medyczną przejęło Regionalne Centrum Zdrowia. ZOZ-owi pozostały długi, zobowiązania cywilnoprawne i 3 osoby na etatach. Ustawa o zakładach opieki zdrowotnej nie pozwalała jednak przekazać ani należności, ani zobowiązań właścicielowi.
Zadaniem likwidatora było spłacenie zobowiązań w stosunku do podmiotów, a także zobowiązań publiczno-prawnych, które ciążyły na SPZOZ. Zobowiązania w stosunku do podmiotów gospodarczych zostały spłacone, natomiast zobowiązania publiczno-prawne część przejdzie, tak jak to mówiła uchwała Rady Powiatu, część tych zobowiązań przejdzie na powiat, czyli na ten organ, który zgodnie z uchwałą Rady Powiatu jest zobowiązany do, przejmuje, wchodzi w prawa i obowiązki w zakresie i zobowiązań, i należności w stosunku do likwidowanego SPZOZ-u.
Miesięczny koszt utrzymania ZOZ-u w likwidacji to około 80 tysięcy złotych, między innymi z tytułu wynajmu pomieszczeń, obsługi prawnej, wynagrodzeń pracowników.
Praktycznie rzecz biorąc, SPZOZ od momentu zaprzestania działalności medycznej, która była głównym jego źródłem przychodów, i nie prowadzi działalności przynoszącej dochody. Przychody, jakie były, były przychodami z umów sprzedaży sprzętu z SPZOZ-u do RCZ-u. No w tej chwili już ta umowa została zrealizowana. Nie ma koszty miesięczne likwidacji SPZOZ-u to są koszty w granicach 80 tysięcy złotych. Większość tych kosztów stanowi układ ratalny z ZUS-em.
Zgodę na wcześniejsze zakończenie likwidacji ZOZ-u wyrazili radni powiatu lubińskiego.
Oczywiście jest to powód stricte też ekonomiczny głównie, bo utrzymywanie ZOZ-u w likwidacji no to są koszty związane Comiesięczne koszty związane m.in. z wynagrodzeniami pracowników tam zatrudnionych.
Powiat lubiński zamiast przekazywać pieniądze ZOZ-owi w likwidacji spłaci dług placówki wobec ZUS-u, to około 950 tysięcy złotych. Oszuści podający się za wolontariuszy stowarzyszenia Podaj Łapę pojawili się w Lubinie. Nie mają żadnych skrupułów, pukają do drzwi głównie starszych osób, informując ich, że zbierają pieniądze na bezdomne zwierzęta. Władze stowarzyszenia informują, że akcji zbierania pieniędzy nie organizowały, a osoby podające się za ich wolontariuszy to zwykli naciągacze. Oszuści pojawili się na osiedlach Przy Lesie i Polne. Sprawa pewnie nie ujrzałaby światła dziennego, gdyby nie wyjątkowy pech, o którym mogą mówić fałszywi wolontariusze. Usiłowali bowiem wyłudzić pieniądze od babci szefowej stowarzyszenia Podaj Łapę w Lubinie.
Dwoje dorosłych ludzi, para, <laughs> zapukała do mojej babci. Zostaliśmy o tym poinformowani też od osób trzecich, po prostu mieszkających na Leszczynowej, na Sportowej, że takie miejsce już miały, takie sytuacje już miały miejsce.
Prawdziwi wolontariusze ubrani są w koszulki z logo stowarzyszenia, puszki i identyfikatory oznaczone są pieczęcią fundacji.
Nasi wolontariusze i żadna nasza decyzja zarządu nie wyszła na to, żeby chodzić po ludziach, przeszkadzać im w godzinach. Nasze akcje są promowane i tak zostaną. Jeżeli będzie taka sytuacja, że nasi wolontariusze zechcą chodzić po domach, zostanie to poinformowane do publicznej wiadomości.
Stowarzyszenie Podaj Łapę istnieje od stycznia 2012 roku i zajmuje się głównie organizowaniem zbiórek żywności dla zwierząt. Poznawali świat od kuchni w podróż w 80 potraw dookoła świata z Willym Foggiem zabrali uczniów nauczyciele zespołu szkół i placówek oświatowych w Lubinie. W ramach 13. edycji Dni Godności Osób Niepełnosprawnych uczestnicy mogli m.in. wspólnie upiec prawdziwą włoską pizzę.
Uczniowie w ramach tegorocznych Dni Godności zostali zabrani w podróż dookoła świata. Była to niezwykła wyprawa, bo dzieciaki poznawały kultury różnych państw od kuchni.
Będzie strona teoretyczna i strona praktyczna. Wszystko jest zaplanowane, wszystko dostosowane do grupy wiekowej. Będzie pieczenie pizzy, będzie gotowanie również zup.
Jedną z głównych atrakcji były warsztaty kulinarne Włoskie Inspiracje, w ramach których uczniowie przygotowywali pizzę.
Robi się najpierw rozprasować, później ser dać, później grzyby i pieczarki, trochę soli, pieprzu i tak dalej.
Pod bacznym okiem pani opiekun uczniowie przygotowywali poszczególne składniki włoskiego przysmaku. Ciasto czekało w misie, a dzieciaki kroiły pomidory i pieczarki. Oprócz podróży kulinarnej odbywały się także zajęcia artystyczne. Wszystko po to, by zabrać uczestników w dalekie krainy wyobraźni.
Starają się nauczyciele, opiekunowie pokazać im ten świat, z drugiej strony lepszy, jak to też wygląda poza granicami naszego kraju.
Impreza miała charakter integracyjny. Uczniów zespołu szkół i placówek oświatowych odwiedzili rówieśnicy z innych lubińskich placówek.
W tym wydaniu informacji to już wszystko. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.